Cześć wszystkim, z tej strony Autokomis Osowa. Sprzedamy Volvo fajne XC90. Silnik 2.4 D5, czyli najlepsza jednostka napędowa. Auto z napędem na 4 koła, 7-osobowe jest doinwestowane. Mimo tego przebiegu 300 tysięcy, auto naprawdę w perfekcyjnym stanie i wizualnie, i w środku. Powymieniane rozrządy, klimatyzacje zrobione. Także autko naprawdę fajnie jedzie silnikowo, skrzynia biegów perfekt, przerzuca biegi, nie czuć żadnych zmian. Wersja jest siedmioosobowa. Naprawdę autko jest takie przyzwoite. Wygląda na bezwypadkowe. Nie mierzyłem jeszcze tego czujnikiem lakieru, no bo mówię, to auto ma 2012 rok, ale myślę, że tutaj nic na oko nie widać, że to nic nie miało. Ma tam jakieś typu takie, o, takie typu rzeczy gdzieś parkingowe. Bixenon, nawigacja, szyberdaszek, skórki z pamięcią elektryczne, przeszyte taką beżową obwódką. Środek jest ładnie utrzymany. Mamy nawigację, mamy Bluetootha, różne rzeczy, także tutaj wszystko chodzi. Mamy monitory w zagłówkach, zaraz pokażę. Klimatyzacja przód i tył, lusterka składane elektrycznie, podgrzewane foteliki, DVD w zagłówkach z tyłu, zaraz pokażę, wejdziemy do tyłu. Auto naprawdę przyzwoite, wsiadać, jechać, jedzie, zasuwa, przyspiesza niemiłosiernie. Spalanie 6,9 na budziku jest, także nie jest duże. No najlepszy silnik, także to wszystko działa, hula. Piloty do tego mamy tak samo. Skórki są ładne, tu mamy tylne fotele. Tutaj mamy jeszcze takie coś, nie wiem do czego to, ale to jest do klimy, albo nie, to jest do tych głośniej, ciszej, czyli do tych monitorów. Tu jest całe DVD. Oczywiście. Tu jest popielniczka. Silnik naprawdę klekocze przyzwoicie, jak na D5. A mam zamknięty ten, kurczę. O, tutaj się otwiera. Tu mamy też jeszcze, możemy to sobie otworzyć. Także bagażniczek też jest fajny, foteliki złożymy, to jest sporo miejsca. Także fajne auto. Napęd na 4, parktroniki przód tył. Zapraszamy do Autokomisu Osowa. Możliwość pozostawienia swojego auta w rozliczeniu. Mogę go zapalić jak chcecie, jak on sobie pięknie klekocze ten motorek. Rozrząd wymieniony na 205 tysięcy. Żadne błędy się nie palą, wszystko funkcjonuje tak jak należy. No klekocik jest przepiękny tego silnika. Także zapraszamy, Autokomis Osowa, Sopocka 19A. Auto sprzedawane z pisemną roczną gwarancją techniczną w cenie. Pozdrawiam, cześć i zapraszam.